Od bogactwa do ubóstwa. Witamy w nowym odcinku pod tytułem Jestem bogatą dziewczyną adoptowaną przez biednych rodziców. Pielęgniarka Leila umieszcza bogate, pokryte złotem dziecko w łóżeczku. Drogie maleństwo. I oto nadchodzi biedne dziecko, zawinięte w gazetę. Cześć, mamo! Wal mówi swojemu ochroniarzowi, aby zabrał dziecko. A on wybiera... Eee, biedne? Ech, może być. To dziecko miało szczęście. Jaka miła i kochająca się, ale biedna rodzina. Zostało im bogate dziecko. O kurcze, zaczyna się robić interesująco. Elza, lunch! Jest chyba odwołany. Nie mamy nic poza ogryzkiem z jabłka. Mamo, Elza jest taka głodna. Mama pyta, masz pieniądze? Zaraz wracam. O, nie wiedziałam, że ten burger obok nas zatrudnia promotorów. Biedna Elza. Ale co miała zrobić? Musimy jakoś zarobić kasę. Nikt nie bierze ulotek od Elzy. Nie fajnie. Odchodzę. Może umyjemy kilka samochodów. Słyszałam, że można zarobić niezłe napiwki. Myju, myju, myju. I gotowe. Zapłata? A ty co, odbiło ci? I co teraz? Elza chwilę odpoczywa. Hmm. A wtedy ktoś daje jej trochę grubej gotówki. O wow! Zarobiliśmy tyle pieniędzy! Idziemy na miasto? <laughs> Patrzcie na ten przezabawny filmik. I Leili się rozładował telefon. Bez obaw. Po prostu wyciąga nowy telefon? Dasz wiarę, Elza? Ona nawet nie ma ładowarki. Nieważne. Patrzcie na to. Elza? Elza też ma telefon. Podchodzi do popularnej ekipy, żeby pokazać swój śmieszny filmik. Rozładowany. Nieważne. Elza wyrzuciła swój jedyny telefon na ulicę. Tylko po to, żeby zaimponować bogatym dziewczynom, ale sprawiłaś komuś wielką radość. Okej, pa dziewczyny. Biegnij! Oddaj go z powrotem! Proszę cię! Brak mi słów.
Uuu, kochani, to jest impreza. Tyle zabawy. Napoje gazowane dla wszystkich. Spróbujemy pysznych pączków? No jasne. Niewiarygodnie pyszne. <laughs> Ekstra. Ha? Biedna dziewczyna Elza? Skąd jest ta sukienka? Z lumpeksu? Nie możesz zadawać się z bogatą ekipą. Przykro nam, ale spadaj stąd. O, biedna Elza. Hej, te balony kosztują więcej niż twoje oszczędności życia. Co ona zrobiła? To wariatka. Tak czy inaczej, bawmy się dalej. O kurcze, czy to tydzień mody? Dziewczyno, ta balonowa sukienka jest oszałamiająca. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Jesteś gwiazdą balu. I owinęłaś sobie tego chłopaka wokół palca. Bum, bum! Zabawa nie potrwa długo. Sukienka Elzy się rozpada. A! Przykro mi, kolego. Ale wtopa. Myślę, że to pierwszy raz mamy i taty na mieście, w wykwintnej restauracji. Ceny są szokujące. Nie stać nas na te rzeczy. Elza płaci? No cóż, w takim razie dobrze. Chyba dobrze. Możemy już zamawiać? Myślę, że tak. Elza zamawia trzy rolki sushi. Jakim cudem ją na to stać? Elza mówi rodzicom, żeby się wyluzowali i dobrze bawili. To danie jest super luksusowe. Zrobione z najrzadszego łososia, który pływa w krystalicznych wodach. O wow! Zobaczmy, jak to smakuje naszym rodzicom. Mm, mm, mm. No dalej, tato. Hops. Mamo, masz ochotę na kęs? No jasne. Eee, wyśmienite. Gdyby tylko udało im się opanować pałeczki, co? Powoli, Elza, powoli. Gotowe. Kelnerka! Skończyliśmy. Dziękujemy bardzo. Jesteśmy gotowi na deser. Zbankrutujemy, Elza. Nie martw się. Pyszne babeczki. Po jednej dla każdego. Mama i tata zachwycają się, jakby zobaczyli ducha. Wyluzujcie się. No dalej, zasmakujcie luksusu. Ach, mniam. Ale nie papilotkę po babeczce. Tato! Mama jest zachwycona. Dziękuję, Elza. Teraz jesteśmy gotowi na rachunek i pudełka na wynos. Kelnerka, tutaj jesteś.
O, rety! Rodzice nawet nigdy nie słyszeli o takich pieniądzach. Ale Elza o to zadba. Ale nie za pomocą gotówki. Plastikowy karaluch! Fuj! To będzie dobre. Przepraszam. Dlaczego na mojej babeczce jest robak? Żeby nam to zrekompensować, ta kolacja powinna być na koszt restauracji. W przeciwnym razie lokalne media na pewno się o tym dowiedzą. Eee... O, tato! Co gotujesz? Jego słynną owsiankę. Czwarty dzień z rzędu. Chyba zwymiotuję. Ojej, biedna Elza. Lepiej jedz, bo to wszystko, co mamy. Życzę szczęścia, Elza. A co gorsze, jest twarda jak skała. Rety, tato. Dobra, dobra, próbuj dalej. Może pałeczkami? Nie, zbyt lepkie, żeby zdjąć to z talerza. Eee, spokojnie, Elza, spokojnie. Hej, udało ci się. I jak? Smakuje ci? Eee, tak, tato. Hejo! To nasza solenizantka. Mamy nadzieję, że masz dobry dzień. Tata jest tutaj z prezentem. Otwieraj, kochanie. Tak bardzo cię kochamy. Co to jest? Niemożliwe! Samochód? Samochód! O mamo, tato! No dalej, leć! To jest... O nie! Czeka cię rozczarowanie. To zabawka. Rina? Więc gdzie jest samochód Elzy? Przykro mi to mówić, ale nie ma go wcale. Pokażemy ci. Kluczyk to tak naprawdę pendrive. Podłącz go i oglądaj swój ulubiony program. Nie potrzeba Wi-Fi. Fajnie, prawda? No weź. O rety! Leila, uwielbiam twoją nową różową diamentową torebkę. Jest totalnie odjechana. Platynowy Cartier. Elza? Co to jest? Nowa kolekcja śmieciowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Ech, okropne.
To wszystko, na co było stać jej rodziców. Tej samej nocy. Złodziej! Ojej! Intruz zawiesza plakat. Billie Eilish w stroju Elzy. Chyba wiem, kto był tym złodziejem. Zgadza się, Elza nosiła to przed Billie. O! Leila chce podążać za trendem Elzy. Dziewczyno, twoje ubrania są na czasie. Wyszło idealnie. Podaj nożyczki. Dziury są na topie. Nawet lepiej, jeśli są niefabryczne. Aby uzyskać jeszcze lepszy wygląd biednej dziewczyny, dodaj plamy. Och, Elza, ty prekursorze trendów. O, rety. Śmiechowo. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie komentarze. Okej, do zobaczenia!